16 lipca 2000 dla tych, którzy stęsknili się za Alessa Diary. Bratwurst na breakfast, bo zapomniałam, jak jest po niemiecku. Nie używają kościoła, więc około 12 wybywamy. Nie podoba mi się tam Michel, no. Michael, nie wiem, Michel, nie podoba mi się ta Michaelowa gościnność. Wszędzie pieszo, jeszcze miał wąty, że dużo jemy. Sporo mnie to wszystko kosztowało. Dochodzimy po długim spacerze do katolickiego kościoła. Zamknięty i dziwny. Więc na mszę poszłyśmy luterańską. Moje zapędy ochłodły i znudziło mi się, bo nic nie kumałam z kazania. Ale Kaśka siedzi twardo, wszystkie mają poodwracane na opak w porządku nabożeństwa, a datki na zasadzie szantażu przy wyjściu. Idziemy do centrum nowoczesności, Sony, ale wszystkie interesujące mnie sklepy muzyczne zamknięte. Szczerze powiedziawszy, to guzik w Berlinie zobaczyłyśmy, to w ogóle niedziela była, a nogi nadwyrężyłyśmy porządnie. To bardzo kontrowersyjne wciąż. Nie, to Kaśka konwersuje wciąż z Michaelem. Zmienił się, nie gadamy już jak za dawnych czasów. Umówiliśmy się z nim pod muzeum. Nas olali i znalazłyśmy ich na następnym wurście. Oddzieliłyśmy się, dzielnica żydowska, cudowna synagoga, Haribo dla tradycji kupuje. Na targu staroci biografia Michaela za 5 marek, Deutschmarek z 6. Bielecka rzuciła podejrzenie o semickość Becnera. Nie znam się. No wygląda, bardzo wygląda semicko. 17 lipiec. Zrobiłam kilka naleśników wczoraj. Znowu wrócili w nocy. Misiel jakby na złość nie chce wstawać, choć wie, że dziś wyjeżdżamy. Wielkie śniadanie, grają na pianinie. Ja cała w nerwach, jak zwykle. Koło południa wywozi nas na beznadziejną stację, nikt w naszym kierunku. Zjawia się też tajna policja, przestrzegają, oglądają pasy, paszporty. Ja zalewam się krwią, kupuję w tajemnicy paczkę wielką Haribo, Tropifrut. Idzie koszmarnie. Zmrok. Jesteśmy pod Dreznem. W końcu zaczepiamy tirowca z kierownicą nie po tej stronie co trzeba. John z Irlandii. Mały, grzeczny, czysty i bardzo amerykański. Jego brat gwiazda country w Tennessee. Gadu, gadu, jak nic nie złapiecie, to śpijcie u mnie. Nic nie łapiemy, bo Niemcy to może jeżdżą do Czech, ale na pewno nie tędy. Otworzył tył tira, wskoczyłyśmy, drzwi otwarte, abyśmy czuły się bezpiecznie. Ktoś zobaczył mnie myjącą zęby za 15 minut walenie do naczepy.
John wstaje, wkurwiony, wydziera się na nich, budzą nas. Hey girls! Znowu oglądają pasy. Czy wszystko ok? Pytają nas, że niby John miałby być ten zły, co nas porwał. W końcu odjeżdżają, ale noc bardzo stresowa, bo bardzo, bardzo głośno na tej autostradzie. Gdyby ktoś nas zaatakował, to 0% szans. Ale zaatakował gdzie? 18 wtorek lipca. 5 krajów, 4 granice. John budzi nas o 7:00. Skłamałabym pisząc, że się wyspałam. Własna kawa, jabłko. Zmierzamy z nim w stronę granicy polskiej. Może tak będzie łatwiej, ale tylko kawałeczek. Niemcy starzy, dziadek do Zawidowa. Przejście dla pijaków, bo w Czechach taniej, przechodzą na dowody. Nikt nas nie chce wziąć, przerażone, zadupie totalne. Kupuję śliwki, więc przemiana materii nieco rusza. Proszę mafiozów polsko-czeskich, Marlboro, znamy tani hotel.